Siemanko, z tej strony Daniel Łasacie, kolejny odcinek na moim kanale, dzisiaj kolejny odcinek z Happy Rooma. Dawno nie było odcinka z Happy Rooma, ale znowu powracam. Eee, I zrobiłem poza nagraniem chyba, chyba poza nagraniem, yy, odetnij siekierą głowę. Tak, no i nie mamy już tego zadania robiącego, dlatego wyczyszczamy to wszystko. Urząd uszkodzenia na osiem tysięcy. Ile miałem maksymalne uszkodzenia? Gdzie to się sprawdza? dziewięć tysięcy pięćset. A jakie zdobyłem chyba minami, tak mi się, albo tymi siekierami. A spróbuję najpierw minami. Dobra. Co to? Co mi się skasowało? Dobra, tak. No nie ma osiem tysięcy, kurczę, co to, jak to? Może coś ulepszyć. Doulepszę sobie to. I zrobimy jeszcze raz. Okej? Lecisz to? Let's go, mamy osiem tysięcy. Skasujmy. Podrzuć doświadczonego na trzy, a nie, to... Trzeba na doświadczonego na jeden i tam są pal. Nic tego tu pod laserami w powietrzu. Pod laserem w powietrzu. Ja mam laser? No powinien mieć, tylko... A, tu, dobra. Aha, bo to tak, ja myślałem, że to działa jak Tesla. Dobra, nie było tematu. W powietrzu. No to nie wiem. Chwila. Chwila, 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 chwila. Bo to ja nie wiem, czy to tak chcecie. Kurczę. Nie mogę, nie umiem postawić tego. Dobra. I postawię blok, na którym będą lasery. Nie wiem, czy tej gry nie trzeba będzie robić live'a. No nie! Jaka to była szansa? Dobra. Bo trzeba usunąć, trzeba usunąć. Sprzedać w prawo. W prawo. Tu w lewo. I teraz powinno się udać. Dobra. Jest w powietrzu. Tu jest też w powietrzu cały czas. No to jest jakiś żart. Oj! Nie!
Dobra. Stać mnie to co. Dobra, teraz. Dobra, razy dwa weźmy. Let's go, udało się. Doświadczenie leci przez dwanaście mini laserów. Mm, mini laser? Gdzie on mini laser jest? A, bo to to działa tak jak to jest. O kurczę. Dobra. Yy, dwanaście mini laserów. Aha, dobra. Co? Jeden. Drugi. To się nie mieści. Nie wiem, jak jakoś tak to postawię. Punkt. To, będę mógł pewnie na... Mini laser, mini laser, mini laser. O tak. Dobra. I to, i to usunę. To nam łatwiej. Jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, zróbmy trzynaście. Kurde, cały czas klikam poza ekran. Dobra. Let's go. Przeciągnąć się w kierunku ruchu wskazówek zegara wokół bloku z czteroma minusami trzy razy. Wokół bloku? Tak? Dobrze zrozumiałem to? Czuję nic grawitacji, zerowej. No nie. No szczerze, tak mu to działać. Ale jak miałbym to zrobić? Nie mam pojęcia. Chciał się jakoś przerzucić na tą stronę.
Nie wiem, jak miałbym to zrobić. O nie. Te zadania są coraz trudniejsze, naprawdę. Trzy razy z rzędu... Nie, to... No nie rozumiem, tak jak mam go podrzucić na trzy metry? Nie wiem, tu postawię, tu postawię i może się uda. Jak ja? Przecież... Ja nie jestem go w stanie podrzucić na trzy metry, bo to jest za krótkie. Kurczę, ale prawie się udało trzy razy z rzędu mamy doświadczonego na tej sam, te, tym samą palu. No. Tu R N G, R N G już musi być. Okej? No niestety. Nie wiem, spróbuję dodać tę trampolinę. Zresztą chyba się to anuluje, tak mi się wydaje. No. Ja wiem sobie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. A. O! Nie, bo trzeba wziąć na to samo. To ten... Też chyba, jak ja mam to zrobić? No to jest niemożliwe przecież, nie jest do wykonania. No to nie jest do wykonania. Bo musiał dobrze polecieć, widzi. O! Let's go! Ale podrzuć doświadczonego na trzy metry. Na trzy metry. Jak ja mam go podrzucić na trzy metry? Jakby, bo postawię tu pal, on tu się powiedzmy złapie i podrzuci go tutaj. Nie ma trzech metrów. Więc nie rozumiem tego chyba. Tylko że też nie mam pirania. Nie mam pirania. Ciekawe, czy będzie go zabić. Czy to ma duży damage? Granatnik ma duży damage. Tylko ma duży damage, coś ma duży damage. Zawsze dubeltówki. Nie się uda. Blok ostatni. Na nim dubeltówki. Dobra. A to może nie ma takiego damage'a, jak myślałem, że będzie miał. Potworki. Tak. Tak, potworki to było to O P.
Pyk. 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 Dobra. I przyspieszamy. Niefortunnie upadł jeszcze raz. Musimy się położyć. O. Ale widzowie, widzimy się za chwilę. Dobra, widzę, nie udało się zrobić ośmiu tysięcy, ale to zadanie... O, zmieniłem sobie język. To zadanie jest Polish. To zadanie sprawdzę na YouTube. No, jak zrobić? I wyświetliło się tak. Więc spróbujmy. Znaczy to zadanie, nie to, to. Kurczę. Nie, w tym miejscu to postawiłem. Jest! I tak się udało. Let's go. Ach, to głupie zadanko. No. Spal doświadczonego w wodzie, a następnie zanurz go w innej wodzie. No to pewnie potrzebuje piranii. U, u, uderzyj. dziesięć potworów zerowej grawitacji trzydzieści sekund. Ale oj, nie to. Nie wiem, jak mam to zrobić. No jakby potworów, dziesięć potworów, nie wiem, dobra, tutaj jest kilka i tu. I tu. To jest wystarczająco. Zerowa grawitacja. I no, może być mini laserem? Czy jakby to... To nie dostałem od tego damage, czy to na przykład musi być siekiera? Albo na przykład, nie wiem, albo... Jeszcze coś innego, na przykład, nie wiem, granatnik. Nie wiem, postawię na razie granatniki. Granatniki, to i sprawdzimy. A. Czyli czekać. Nie rozumiem tego za bardzo, ale... Co to zrobić tak? Okej. Może teraz. Nie, nie rozumiem. No nie rozumiem tego zadania, naprawdę. Nie czaję.
Nie czaję. Nie wiem. Widzowie, zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, spróbuję taką taktykę. Jak kiedyś się Matyniu nagrała tą grę, to widziałem u niego, więc no, sprawdźmy. Może się uda. Nie uda się, bo się zbagował. Bardzo dokładnie. Już gra jakąś mapę z workshopa, jak już miałem wytrzymał psychicznie z tą grą. Tak może wkrótce wyjść. No nie. Coś, coś, coś. To jest idealne. To jest idealne. Raz. Nie. Dobra. No czy te granatniki to była dobra opcja, ale może. Leć! Nie zatrzymuj się. No i się zatrzymał. Próbuję zamiast tym granatnik właśnie na przykład z karabinu tu. Lasery. O. Nie, bo są te lasery. Chodziło mi o lasery. Spróbujmy. Jesteśmy już? To na inny sobie jeszcze postawimy. Dwie. I przyspieszamy. Też do tego teleportu. Okej. Ściągnij go.
Ciągnij go. Dziękuję. W teleport w ogóle chyba nie zainwestowałem jeszcze. A nie, bo to jakoś tak dziwnie wciąga. O, to już mnie nie będzie wciągać. Co ja gdzie teleporty? Czy ja mam teleport zaupgrade'owany? Yy, a nie mogę. Ach, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Które te siekiery? A nie, to trzeba wyrzucić. To trampoliny postawić. Dobra, one mi będą wyciągnąć. Tylko mnie nie zbawił w tym miejscu, proszę cię. Gdzie? No to przesunąć trampoliny, tak nie było. A. Przyspieszymy. No nie. Aj, aj, aj. Nie. No, to się udało. Chwila. Ale jeszcze mi. Już mam dosyć tej gry. <laughs> Już przez długi czas nie będzie odcinka. O, let's go! Shuriken! Akwarium z żukami i grawitacyjna armata. Tak już. Coś jeszcze odblokujemy. Coś stara, chyba, no. Tak. Mamy akwarium z piraniami, dobra. Jeszcze wszystkie piranie w bloku wodnym. O, to kurde wygląda.
No wykorzystałem wszystko. Dziękuję. Podoba mi się to, jak mogę je zaupgrade'ować. Uuu, bardzo mi się to podobało. A jakbym to zaupgrade'ował, to bym musiał zużyć wszystkie dziesięć, jakbym przed zrobieniem tego zadania? Pewnie tak. Sprawdza się drzewo w wodzie, się drzewo palą, palą. osiem razy dopóki on jest w wodzie. Okej. Okay. Ale zaraz. Zrobimy to. Sprawdź jeszcze czarnego w wodzie, a następnie zanurz go w innej wodzie. Ja rozumiem. Tu dam teleport, tu. Wejdź do tej wody. Spalę go w tej wodzie. To zaraz. Spalę, spalę go w tej wodzie. Tu wleci do kolejnej. Dobra, dobra, dobra. Po tej stronie, żeby nie zaatakowało. Tu mamy trójka nie grawitacyjna. Spalę go w tej wodzie, miotacz ognia. Spalę go, następnie wleci do tego. I zamrożę go. Nie, to, to, to tam sięga. Nie, to nie ma mi tam sięgać, tam sięgać tylko tu. A, to tylko takie dwie. Dobra. Kurde, za szybko przeleciał. A to tu. A teraz. No jest w wodzie, no. Dziękuję. Zabieranie śniegu. siedem sekund w falach armaty grawitacyjnej. Mm. Mata grawitacyjna. Postawmy ją tu. Postawmy blok. Tu się postawimy na tym bloku. Spróbuj. A, w falach, ja myślałem, że muszę być w wodzie. Zczaiłem. To to jest prosto, dobra. Zrobione. Ej, te armaty mogą być dobre do tego zadania show, show laserowe albo normalny lot. Ale to zaraz. Spróbuję to zainwestować, zainwestować w to. Gdzie to było? Tu. To się przyda, wydaje mi się. Co tu mamy jeszcze? Jakąś wyrzutnię czegoś? Jakieś rakiety, kule disco, rakietę, laser, czarną dziurę chyba. Dobra, i kończymy tą grę. Znaczy będziemy jeszcze robić zakończenia w tej grze. Są kurde, już dwadzieścia jeden minut, co jest? Może i gra denerwująca, ale świetna. Dobra, dajmy te armaty.
Chwila. A jakby tak? No to zaraz. Jakby tak wziąć blok i na nim postawić te armaty? Eee, chyba się to nie uda. A na przykład bez tej? No to sobie wali. A wziąć blok. Wstawić tych armat, kurczę, z milion. Tu, wszędzie te armaty. Tam. Tu i tu i tu. To teraz? A, i tak muszę osiem mini laserów. To jest cztery. Hmm. Też może być trudne zadanie. No nie, nie wiem. Nie ogarnę. To usunę i to. O, no wszystko stąd. Nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia. A tu spróbuję to uderzyć dziesięć hektarów zdrowej grawitacji. Weź sobie te armatki, cztery potwory. A, i spróbuję. A, to na nich nie działa. piętnaście sekund do ukończenia. Co? piętnaście? Co? piętnaście sekund do ukończenia promienia armaty grawitacyjnej? A, jest nazwa lutnia ważkości. Może to chodzi o armatę, no bo może to jest, nie wiem, jak to jest inaczej, inaczej. Nie wiem. Tak. Tylko dlatego to wiedziałem, bo jest lutnia ważkości. Nazwa misji. Eee, centrum. Spróbuję jeszcze to zrobić. Nie wiem, czy to się uda zrobić, ale spróbuję. Żeby to było jeszcze więcej. To ma być po prostu miliony. Miliony tych grawitacyjnych armat. Nie wiadomo gdzie, ze wszystkich stron. Teraz lodowe armaty też wszędzie, wszędzie. Nieważne, jak się obrócisz, tam lodowa armata, totalnie. Totalnie. Dobra. A tyle mnie stać, to tyle zrobię.
A ja mam lepszy pomysł. Jednak nie. <laughs> No tak się teraz to przemyślałem, to chyba to nie da. Spróbujmy jeszcze zrobić to. Uderzyć się trzeba palą osiem razy? Ile? Przecież nie w stanie tego trzy razy walnąć. Czy to pewnie nie musi być jedna pala. I co widzowie, kończę na tym, kończę na tym ten odcinek. Z kolei spróbuję, spróbuję te rzeczy zrobić albo poza odcinkiem, albo w następnym odcinku, nie wiem. Na pewno to bym spróbował poza odcinkiem i to. No i te, no może te cztery muszę zrobić poza odcinkiem, a w następnym odcinku się dowiem, jak nie wiem, zobaczę. To było na tyle w tym odcinku. Siema.